Halo, halo, siemaneczko. Dzisiaj mamy... Chciałbym dzisiaj zrobić oszusta na takim jednym typku.
Suddenly piece yourself back together now. Now, now. What's your vision?
Aha.
No, halo, siema.
O, Jezu, masz jakąś bazę czy coś?
No właśnie, mam tutaj fajną bazę. Mam enchant, wszystko. Więc naprawdę, no tak, możesz.
To mogę tak.
Ale nie zrobisz mi oszusta?
Chyba się boję, że ty mi zrobisz. Ja nie chcę ci.
Nie. Ale nie, no bo ludzie mnie wkurzają cały czas, robią mi oszusta. To takie lamerskie, no nie? Halo?
No.
No bo kurde, ja sobie chcę pograć z kolegą, z jakimś typkiem, no nie? Chcę pograć, zapraszam go na Skype'a albo na TS-a, tepa się do mnie i mnie zabija, no. No, chamskie to jest. Zależy im tylko na rankingu. No to głupota według mnie.
Ej, czy to nie jesteś Kendal?
Dobra. Jaki Kendal?
Na tym, co robi oszusty.
Serio robi oszusty?
Kendal 2001.
A jaki on ma nick?
Kendal 2001. Dobra, jaki masz nick?
Dobra, nie znam typa nawet, ale okej.
To jaki masz nick? Napisz coś, na razie.
Coś. Maciasty muczek.
Kurde.
Tylko proszę nie bij. O fuck. Miecz wyrzuciłem.
Że ty mnie zabijesz.
No naprawdę no.
Ej, nagrywasz na YouTube?
Myślisz, że... Nie, nie nagrywam. Szkoda, ale chciałbym. Tylko wiesz, nie mam dobrego programu. Ani nic. Jaki masz mieczyk?
Znaczy no, mam mieczyk 5, 3, 3, 2. W chestie mam 300 koksów i 400 kirofilów. Jeszcze mam 3 sety w tym chestie i no i mam takie 3 miecze, 5.
No, ja sobie chyba teraz zrobię kowadło.
Czekaj. Gracz ma czas.
3, okej. Zrobię kowadło, to sobie będziemy mogli nazwać rzeczy.
Nawet jakbyś był youtuberem, to bym się ucieszył, żebyś mnie zabił, nie?
Serio?
Znaczy no wiesz, jakbyś był Kendal, nie? To bym był chociaż na YouTubie.
Ja nawet nie znam jakiegoś Kendala, więc... Tutaj masz kowadło, to sobie możesz...
Nie no dobra, żartuję, nie mam takich rzeczy, mam całego Ender Chesta w Obsidianie.
Ej, to nawet dobrze. Bo dużo widzisz tutaj, ja chcę całą bazę mieć w Ender Chestach, nie? Tutaj...
Ender Chest.
Znaczy w Ender Chestach, kurde. W obsydianie, nie? Tu tylko taki cały pokój jest z bookshelfów. I tu jest na 30 level, także można sobie enchantować.
Ja mam taki serwer, na którym mamy z gildię, nie? Edycja się zaczęła tydzień temu jakoś, tak? I tam No.
No.
Tak mi zrobił oszusta, nie? Ale tam mam coś.
No, ale oszusty są takie chamskie.
No.
Mam jeszcze villagerów, możemy zespawnić ich tutaj.
No to możemy zrobić taki pokój na villagerze.
No tutaj zrobię takie małe otworki tylko.
Ja się boję, że... Kurde, no.
Co się boisz?
Znaczy no... Znaczy, czy ci można zaufać?
Mi jasne. Patrz, już jeden villager jest. Jaką ma aukcję? O kurde. Emeraldy nam się nie przydadzą, no ale już niech zostanie, nie?
Przydadzą się, ale nie, bo za siano, bo za siano. To siano,
No, a siano się przyda chyba na gildii nawet.
bo siano się trudno zbiera. Jeszcze górę musisz obsem.
No tutaj. Okej.
Jezu. Masz jakiś mieczyk 5-2?
Jaki?
Masz mieczyk 5-2 czy coś?
No co za typek, no nie wierzę.
Co?
No patrz, co sprzedaje, no.
Ja nie mogę.
Czekaj, czy ta baza w ogóle jest symetryczna? Tak. Ogólnie lubię symetrię w Minecrafcie.
Ja też lubię, jak jest baza wyrównana.
No kurde, wiedziałem, że tu będzie gravel, no.
<laughs>
Już tyle tutaj gravelu wykopałem.
Tak nie dużo kolor.
Dobrze, że no, nie podchodź mi.
Patrz, jestem villagerem. Patrz, jestem villagerem.
A co sprzedajesz? Może jakiś mieczyk dobry.
No dobra, to sobie zostaw. Coś ci sprzedam. Musisz mi tylko 5. No. Serio.
O! To też się nie przyda. Ale można pohandlować z nim, żeby mieć inne rzeczy. W ogóle tu emeraldy dropią?
Dropią na takim biomie specjalnym.
Drop? Może o.
Możesz emeraldy na Extreme Hills.
Emeraldy.
Na Extreme Hills.
No to będziemy musieli enchantować książeczki nawet na pierwszy level.
Po co?
No bo on sprzedaje enchantowane, znaczy zaenchantowane książeczki emeraldy daje. A fajnie będzie może lepsze aukcje będą.
Są zapisane książki. To są zapisane książki chyba. Czy nie?
O, no kurde, sam nie wiem.
Ja zrobię bloki.
Czego bloki?
Jak cóż. No tutaj włożyłem.
Ile masz koksów?
Ja właśnie robię drugiego.
Drugiego? Pokaż ekran. Pokaż ekran.
No nie. Nie, nie, nie. Dobra, mam 8.
Pokaż ekran.
Ale mam 8.
Ale ja chcę zobaczyć, co masz.
No, fajne itemy.
<laughs> Żeby nie było, że nagrywasz.
No, a dlaczego miałbym nagrywać? Jezu, już nikomu nie można zaufać.
Bo się dużo. Co?
Nikomu tutaj nie można zaufać. Już wszyscy myślą, że albo oszust, albo coś. Boże.
No ja tylko chcę zobaczyć, co ty masz.
No to mam Sharpness 3, Looting 2, Fire Aspect 2.
Co?
No. On tak się nim bije. Klepa, klepa, klepa. O, koksa jesz? A, myślałem, że poliżesz. Na ilu zjadłeś?
Kendal?
Na 5 zjadłeś?
Nie, na dwóch.
O kurde, to ty... Widzę, wykokszony jesteś. Ej, poliżę! O, dobrze. Uff, już się bałem, bo na ten miałem 3 serduszka, ten...
Kendal jesteś.
Nie jestem Kendal.
Nie w ogóle.
Ej, kto to jest? Ej, patrz, ej, poczekaj, stój! Kto to? Ej, kto to?
Kendal, to jest ten admin.
To jest Kendal?
Tak.
Kendal na odcinku? O, dedłeś! Dzięki. Kendal!
Banował mnie?
Kendal!
Banował mnie? Za co?
Kendal! Wow! No.
Ej, to jest banował mnie.
Jezu, ej, a co on tutaj chciał? Ja się go przestraszyłem. Dobra, to chodź, ja nie zebrałem ani jednego itemka. Chodź, ja ci to oddam.
Ja mam bana.
Jak bana masz?
Zbanował mnie.
No, za co?
Za niby killaurę.
No, ja cię. Ty no, może na serio masz kilaurę? No nie wierzę, no.
Nie.
To z kim ja teraz będę grał? Te twoje itemy tutaj jeszcze są.
Wiem, że ty jesteś Kendal, ale...
Ale jak jestem Kendal? Kendal zbanował cię przecież teraz.
Wiem, ale ty mogłeś być na dwóch kontach.
Ale jak? Jak Kendal i ja się ruszaliśmy. Ja cię nie rozumiem, naprawdę.
Nie no dobra.
Ale dobra, jaki secik miałeś?
2 sety 4, 3, mieczyk 4. Ale już mam bana.
Dobra, to... Ale na ile masz tego bana?
2.
No kurde, no to za 2 dni sobie pogramy, czy nie?
Gdzie ty byłeś? A, z psami byłeś. A, idę.
Dobra, to by było chyba, kurde, na tyle, to na razie. Cześć!